Tak, tutaj takie bardzo mądre wypowiedzi były Dorotki, Tomka. A ja Wam powiem, dlaczego ja tutaj jestem. Wyciągam swoje eksponaty, to na razie nie dotykajcie ich. I chciałabym Was zapytać, dlaczego Wy tutaj jesteście Państwo? Możecie mi powiedzieć, jakie macie odczucia, po co tu przyszliście, czego oczekujecie od tego spotkania, co byście się chcieli dowiedzieć, no bo na pewno gdzieś tam jesteście świadomi tego, że tu rozmawiamy o suplementach, tak? Więc czego oczekujecie od tego spotkania?
Wkręciła nas koleżanka.
Wkręciła koleżanka, pana wkręciła. A pan czego się spodziewał tutaj dzisiaj?
Niczego.
Niczego, tak?
Tylko przyszedłem do knajpy.
Okej.
I tak się złożyło.
Pije pan sobie piwko.
Nie idź do knajpy, trafisz na wykład normalnie.
Przyjemność
Już tak knajpy robisz.
Bo może być wykład.
Tak, pije pan sobie piwko, jest pan zadowolony. To pięknie. A kto z Państwa jeszcze ma jakieś przemyślenia albo może powiedzieć, podzielić się tym, dlaczego przyszedł? Czy został wkręcony, czy macie jakieś oczekiwania? Bo chciałabym też Wam przedstawić coś, co zaspokoi Wasze potrzeby.
Czyli odzyskać zdrowie.
Odzyskać zdrowie, Asia. No Asię akurat znam, to wiem, że jesteś zdrowa, nie? Więc pewnie myślisz o swoich jakichś bliskich, nie?
Ja jestem chory.
Tak.
Ja jestem chory. No.
Pan jest chory, tak?
Tak.
I też pan przyszedł po to, żeby odzyskać zdrowie.
O, zobaczymy,
Albo coś się dowiedzieć, nie?
Najpierw
posłuchać,
Bo nie
posłuchaj.
zobaczymy.
jesteśmy lekarzami. Ja nie jestem lekarzem, absolutnie.
No właśnie dlatego, posłuchać, zobaczymy.
Tak, ja dodam, tak, dodam do tego, co tam...
Mam teorię swoją na temat tych suplementów, ale
No i na przykład coś zmienić w swoim życiu.
Coś zmienić w swoim życiu. Dobrze. A pana zapytam może, na wyrywki tak. Dlaczego pan tu do nas dzisiaj przyszedł? Bo nie znam pana. I tak mogę sobie tutaj trochę z panem podyskutować.
też został wkręcony.
Kto pana wkręcił tutaj?
No, taka pewna znajoma tam powiedziała mi, że od jakiegoś tam też innego znajomego coś o tym wiedziała, no, że jest taka możliwość właśnie taki, że jest klub zdrowia, że będzie właśnie wykład na temat właśnie zdrowia, na temat właśnie zdrowia, szczęścia w ogóle, jak uzyskać ponownie.
To życzenie miłości.
Pan jest uśmiechnięty, czyli pewnie pan jest szczęśliwy, ale chcemy o zdrowiu też coś powiedzieć. Monika, ciebie też znam. Zapytam, dlaczego tutaj przyszłaś?
Bo zostałam zaproszona.
A, Dorotka cię wkręciła.
Brawo. Czyli moja
Ale chętnie posłucham, bo wiem, czym się zajmuję.
Dobrze. No to znaczy, że jesteście Państwo zainteresowani tym, cokolwiek byśmy tutaj nie powiedzieli o zdrowiu, o suplementach.
No głównie.
To jeszcze jedno pytanie, może do Pana, bo Pan ma tutaj takie duże oczekiwania.
Jakie oczekiwania?
Co Pan oczekuje od suplementów? Co musiałoby się stać, żeby Pan ode mnie kupił teraz jakiś suplement? Co musiałoby się stać?
Nie wiem, cud chyba.
Tak?
Tak,
No to co Pan określa mianem tego cudu? Co to jest takiego, ten cud?
namacalne dowody.
Namacalne dowody.
Tak.
Że? Na co?
No nie wiem na co, no nie wiem na co pani zaproponuje. No nie, na wszystko to nie ma takiego cuda, no.
Na wszystko, najlepiej na sam Na wszystko jest.
No nie ma.
No. Na przykład jestem cukrzykiem, w związku z tym ma spadek cukru.
Dobrze. Od razu panu powiem, że ja pana nie wyleczę, bo nie jestem lekarzem.
Suplement. Ale przecież ja nie oczekuję tego.
Ale lekarz też nie wyleczy, tylko worek
Lekarz też nie wyleczy.
Przecież choroby się nie wyleczy, tylko się można zaleczyć, znaczy z awentury, z tym trzeba
leków. Można zaleczyć. Tak,
To
żyć po prostu.
tak.
jest błędne koło.
Nauczyć się żyć z
Tak, tak.
Jedne leki
tym.
Przecież rynek farmaceutyczny padłby, gdyby
powodują drugie choroby.
Oczywiście, oczywiście.
I tu się po prostu spirala zamyka, kręci się.
ludzie byli wszyscy zdrowi, także tak.
Znaczy przynajmniej te leki, które są dostępne u nas w Polsce, no bo...
Dobrze, to powiem Państwu...
Ale mogę powiedzieć,
Tak?
Mhm.
cukrzyca to jest już objaw.
Tak.
Przyczyna nie jest u pana leczona. Objaw to jest właśnie
Tak, a jaka jest przyczyna?
A lekarz nie leczy przyczyny, nie zagłębia się, dlaczego tak się dzieje, tylko on tak jakby niweluje objawy, a przyczyna dalej ona jest w organizmie.
Tylko objawy, no oczywiście, no bo od tego... No jest, oczywiście, że jest.
Niezdiagnozowana. Po prostu niezdiagnozowana.
No jest, no ale jak to zdiagnozować? To nie jest takie proste.
Jak pan ma na imię?
Z Rosją.
Panie Sebastianie, pan jest tu z żoną?
Ja jest.
To wie pan co? Ja tak śmiechem trochę powiem, żartem, że pewnie panu cukru brakuje jakiegoś.
No to słuszne.
No szczególnie.
Żadnego. Ja jestem akurat przeciwieństwem.
Jest...
Nigdy cukru nie jadłem, nigdy nie lubiłem słodkiego i nie jem. To nie jest to, że bardzo sporadycznie, bardzo rzadko, ale to nie zmienia faktu, że no metabolizm jest taki organizmu, jaki jest i nie trawiłem jak to.
Sporadycznie.
To jest taki problem. Drodzy Państwo, ja sobie tak idąc tutaj naliczyłam 4 suplementy, których w ogóle nie sprzedajemy. I w ogóle one nie mają ceny. Jest to światło słoneczne, jest to woda, która jest ogólnie dostępna, no możecie sobie ją kupić, czyste powietrze i miłość. To są 4 suplementy, które są ponad wszystkie projekty, ponad wszystkie programy i tak naprawdę to nie możemy ich kupić za pieniądze, ale możemy w jakiś sposób się do nich podłączyć, tak?
O.
To jest taki parasol tego wszystkiego, co chciałam tutaj powiedzieć. A dlaczego ja tutaj jestem? Dorotka prowadzi swój gabinet i jest specjalistą, tak? Ja nie przekażę Wam tutaj jakiejś specjalistycznej wiedzy, chociaż swego czasu też się trochę zajmowałam takimi rzeczami. Ja chcę Wam powiedzieć o moich odczuciach i o tym, dlaczego ja tutaj jestem. Trochę o moim doświadczeniu, bo może jak tam czytaliście, to tam byłam opisana jako naturoterapeuta, tak? Ale nie było napisane, że jestem ogrodnikiem, a to jest bardzo, bardzo duże znaczenie ma, że jestem ogrodnikiem i matką dwóch synów. Dlatego, że ja z tymi dziećmi mam doświadczenie, mogę się pochwalić tym, że jedno moje dziecko wzięło pierwszy raz w życiu antybiotyk do ust, jak miało 21 lat. Już wtedy miał wolną wolę i zrobił sobie co chciał, prawda?
To gratuluję.
To ja już nie... Tak.
Na pewne rzeczy nie mamy wpływu, wie pani.
Dokładnie. Więc powiem Państwu tak, że ja...
Moje dziecko było wcześniakiem, znaczy było, jest wcześniakiem i musiało wziąć natychmiast antybiotyk. I to 4, bo miało posocznicę.
Tak, bo ja z drugim dzieckiem też miałam podobnie, bo mogę powiedzieć, że mi zabrano go i
No wie pani, także to nie, ja bym się tym aż akurat nie szczycił, no ale
ja się szczycę tym, że nawet jak chorował, bo on też chorował, panie Sebastianie.
ja się mogę poszczycić, że moje dziecko chodzi do liceum i nie opuściło żadnego dnia nauki. Bo nie choruje.
No on akurat to już.
O.
I ma same piątki.
Nie, no bez przesady, to akurat o tym nie rozmawiamy, tylko a propos do tego, że pani dziecko w wieku 21 lat wzięło pierwszy raz antybiotyk.
Tak, dlatego, że ja wzięłam sprawy w swoje ręce.
Myśmy też wzięli sprawę w swoje ręce. No nie, no.
Nie, no bardzo dobrze, no niech pan się wypowiada, nie? Wolność słowa jest, proszę pana, nie?
No właśnie to chodzi. No pani mi tutaj zakłada, że...
Może ma pan prawo mieć swoje poglądy, ja tak samo i każdy z nas tutaj, nie? Dla mnie jest to, bez względu na to, co pan o tym myśli, to dla mnie jest to zaszczyt, nie? Że właśnie w taki sposób opiekowałam się swoimi dziećmi i mam takie doświadczenia, tak? Bo ta książka, którą tutaj ten eksponat, to jest maszynopis Witolda Poprzęckiego. Nie wiem, czy Państwo wiecie, to jest zielarz z bardzo dawna. To jest mój elementarz, bo ja się na tym uczyłam czytać. Mama mi dawała tą książkę, żebym po prostu ćwiczyła czytanie. W wieku 3-4 lat uczyłam się czytać. I ja bardzo sympatycznie przekręcałam jego nazwisko, bo on wszędzie opisywał, że przyczyną praktycznie wszystkich chorób jest awitaminoza absolutna. Ja sobie to tak w mózgu zarejestrowałam, tak? Wszędzie awitaminoza absolutna. I po każdym rozdziale był jego podpis W. Poprzęcki. A ja jako jeszcze dziecko, które słabo czytało, po tej awitaminozie dla mnie logiczne było, że trzeba jeść Nie? I czytałam w porzeczki. Po jakimś czasie mama się zorientowała, że coś przekręcam, nie? I dzisiaj piję herbatę porzeczkową. Ale słuchajcie Państwo, ta książka i to, że moja mama mnie wyganiała nie do piaskownicy, tylko chodziłam po łąkach i zbierałam jej tam jasnotę plamistą, inne takie rzeczy, zioła. Po prostu ja kocham naturę.
Nie, no zaszczepiła w pani.
Kocham naturę i wiem, że to, co naturalne, najbardziej nam służy. I to jest jeden z powodów, dla których ja się zafascynowałam Duo Life, ale nie od początku. Bo tutaj pan Ozbór, który też mnie w to wkręcił, jak pan to nazwał, tak? Wkręcił.
Tak to nazywam.
Wkręcił mnie w to, no to owszem, tak, z szacunku, podobało mi się to, ale wiecie, tak naprawdę ja się wkręciłam, a ja nie mówię w ogóle o tym slajdzie, nie? To pokaż mi właśnie tego naszego pana, on mnie wkręcił. Tak naprawdę on mnie wkręcił.
To nie ja. Żeby było jasne.
Wiecie, ja tego gościa poznałam niecały rok temu na konferencji i miałam przyjemność rozmawiać z tym człowiekiem, który, mogę powiedzieć, jest bogiem całego tego przedsięwzięcia, promotorem. To on, jako przewodniczący Rady Naukowej, przygotowuje, czy tak ma pieczę nad tym, żeby komponować wszystkie te suplementy. I dlaczego ten człowiek akurat mnie zafascynował? Bo też jako mały chłopak biegał po łąkach w Bieszczadach, wychował się w Bieszczadach. Ja Wam powiem takie rzeczy, których nie przeczytacie może w internecie, tak? Bo ja to wiem z jego opowieści. Owszem, będą zaraz tak slajdy o suplementach, to też możecie sobie o tym gdzieś poczytać. Ale ja Wam chciałam powiedzieć takie ciekawostki, które mnie osobiście wkręciły, tak? I dlatego tutaj jestem, bo suplementów dzisiaj na rynku jest bardzo dużo, tak? Na pewno każdy z Państwa gdzieś z jakimiś różnymi firmami się spotykał, no i każdy będzie swoją, tak, o swoich fajnych rzeczach mówił. A ten człowiek, właśnie doktor Piotr Kardasz, honoris causa, czyli to odznaczenie jest dla wyjątkowych ludzi, dla takich osób, które mają osiągnięcia, których praktycznie się nie da gdzieś uszeregować, tak? Więc samo to daje nam już pewną taką autentyczność, autorytet, że ten człowiek naprawdę zrobił fajną rzecz. Druga rzecz, ma bardzo pozytywną, czystą energię i jak z nim się rozmawia, czy ktoś zna osobiście tą energię i to, co zrobił, to zrobił to z miłości, czyli dodał ten suplement, o którym ja powiedziałam na początku, którego nie da się kupić. On to wszystko stworzył z miłości do ludzi i naprawdę jest to bardzo wyjątkowy człowiek, bo jedną z takich rzeczy, która dała mi dużo do myślenia, było to, jak przeprowadziliśmy z nim naprawdę mnóstwo rozmów, bo opiekowaliśmy się nim w czasie konferencji, która była w Nałęczowie. Powiedział taką rzecz, że on pierwszy swój suplement, dzień i noc, zaraz Państwo zobaczycie to na slajdach, Stworzył na jakieś 15 lat wcześniej, zanim zaczęto to sprzedawać i nazywać jako Duolife. Więc on najpierw stworzył wartość, a dopiero potem zaczęto to sprzedawać. Nie tak, że ktoś sobie wymyślił jakiś biznes, tak, i potem ubrał to, co byśmy tu zaczęli sprzedawać, żebyśmy zrobili na tym pieniądze. To zupełnie inaczej powstało. Tak, czyli te suplementy, jego ten taki flagowy suplement Dzień i Noc powstał na 15 lat wcześniej i on wiedział, że sprzeda ten patent, bo wiele firm czy osób, czy biznesmenów chciało od niego kupić po prostu ten pomysł, bo jakiś instytut, nie wiem, nie będę kłamać, bo nie pamiętam tej nazwy, który bada w ogóle suplementy, chciał od niego to odkupić, patent na to, bo powiedzieli, że to jest poza skalę wychodzi, tak? Tak wspaniale to wszystko skomponował, dobrał, że przewyższa po prostu jakąś tam miarkę. No, może tak, jeszcze pewnie będę coś mówić o